W tarnobrzeskim magistracie odbyło się posiedzenie Komisji Zdrowia, Rodziny i Ochrony Środowiska poświęcone sytuacji w Wojewódzkim Szpitalu w Tarnobrzegu. W ponad dwugodzinnej, burzliwej dyskusji wzięli udział miejscy, jak i wojewódzcy radni. Co udało się ustalić? Zamknięcie oddziału internistycznego od blisko półtora roku, niedobór lekarzy, ogromne kłopoty finansowe i widmo zamknięcia kolejnych oddziałów. To tylko część problemów, z jakimi od dłuższego czasu boryka się tarnobrzeska lecznica. Ponadto częste rotacje na poziomie kierowniczym w ostatnich latach nie pomagają w ich rozwiązaniu. Dlatego też podczas ostatniego posiedzenia Komisji Zdrowia, Rodziny i Ochrony Środowiska pochylono się nad przyczynami tego stanu rzeczy. W tym celu zaproszono radnych Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Na 33 z zaproszenia skorzystało zaledwie trzech. Wśród nich Jacek Kotula, Andrzej Szlęzak czy Dorota Łukaszyk.
Robimy wszystko, co w naszej mocy naprawdę, żeby poprawić sytuację tego szpitala, zarówno finansową, jak i funkcjonalną, żeby wrócił do dawnej swojej rangi, rangi szpitala wojewódzkiego. Zarówno zarząd i wszyscy radni w tej chwili przyglądamy się bardzo mocno temu, co w szpitalu jest zmieniane, poprawiane i myślę, że na przestrzeni najbliższych rok, półtora będzie widać wymierne efekty tej pracy.
Do mniej optymistycznych wniosków doszedł przewodniczący Komisji Zdrowia, radny Cezary Mikrut, niegdyś związany z tarnobrzeską lecznicą.
Przełomu nie było. Jakichś rewelacji też się nie doczekałem. To, co usłyszałem z ust państwa radnych z Sejmiku Podkarpackiego, to były rzeczy, które były mi znane. Chciałem tylko po prostu dowiedzieć się pewnych kulisów, szczegółów funkcjonowania Sejmiku Podkarpackiego. No i niestety konkluzje nie są optymistyczne. Rządy większości narzucają praktycznie politykę w każdych możliwych tematach. Nieważny jest interes ludzi, ważny jest interes partii rządzącej. No, w tym przypadku również Prawo i Sprawiedliwość ma przewagę w sejmiku i zapadające tam decyzje są takie, jakie partia każe, żeby były.
Na silne upolitycznienie szpitala jako jedną z głównych przyczyn jego problemów wskazywał również związany z nim lekarz pediatra Krzysztof Marchewka.
Przede wszystkim wszystkie strony, łącznie z decydentami muszą być otwarci. Nie mogą się zamykać na rozmowę, tylko muszą być otwarci i chcieć coś dobrego zrobić, bo no nie ma tak, że będziemy leczyć tego, a nie tamtego, tylko będziemy leczyć pacjenta z całymi jego przypadłościami i traktować go jako człowieka przede wszystkim.
Podczas ostatniej sesji Sejmiku Podkarpackiego radni podjęli decyzję o dokapitalizowaniu tarnobrzeskiego szpitala w wysokości 6 milionów złotych. Ta kwota to jednak kropla w morzu potrzeb, bowiem lecznica każdego miesiąca odnotowuje straty w wysokości 1,5 miliona złotych.